Jest! Jest! Ładny kleń. To duży. 50. Ale tłusty kleń. Wow. Ale grubas. Cześć, witajcie na kanale Wędkarski Instynkt. Dzisiaj kolejny filmik z małej rzeczki. Znowu łowimy klenie, znowu łowimy na smużaki od Stanisława Mallka. Tym razem mam założonego szerszenia. Dzisiaj bardziej skupię się na chodzeniu brzegiem rzeki. Odcinek, który sobie dzisiaj postawiłem na cel, jest niezbyt zarośnięty, także w miarę komfortowo będzie mi się łowiło. To nie jest to, co na tamtym odcinku, że krzaki mieliśmy powyżej 4 metrów. Tutaj mamy trawkę taką 1,20 m i nawet lepiej, bo będę mniej widoczny nad wodą. Tak jak widzicie, poziom rzeki jest bardzo niski, woda jest prześwietlona, jest bardzo czysta, ale za to bardzo bogata w faunę i florę. Jest bardzo dużo podwodnej trawy, rzęsy wodnej. To są potencjalne miejsca, zacienione miejsca, gdzie ryby mogą się ustawiać. Także będę się kręcił koło takich miejscóweczek. No i spróbujemy oczywiście dzisiaj coś złowić, nie? Jestem optymistycznie nastawiony do łowienia. Wiem, że ryba jest, ale nie zawsze żeruję, ponieważ ostatnio byłem z kolegą Mateuszem z kanału Warsaw Fishing Team i naprawdę wyglądało to bardzo, ale to bardzo słabo. Brodziliśmy rzeką prawie 6 godzin. Jakieś takie pojedyncze, mniejsze ryby, pojedyncze brania, skubnięcia. Żadnego dużego klenia nie udało się złowić. Mam nadzieję, że dzisiaj to będzie wyglądało całkowicie inaczej, że ta zła passa obróci się o 180 stopni i coś tam złowimy. Także zapraszam Was do oglądania. Tymczasem wjeżdża króciutkie intro i zaczynamy łowienie.
Jedną ze skuteczniejszych metod, aby dorwać się do grubego klenia, jest metoda na tak zwanego upatrzonego, czyli oczywiście muszą być ku temu dobre warunki, czyli w miarę czysta woda. Musimy wzrokowo namierzyć klenie. Ja już wiem, że tutaj, nie wiem czy to kamera odda, jest taka mała wysepka, gdzie siedzą dwie kaczki. Po prawej stronie, za tą wysepką, około 5 metrów, jest kępa podwodnej trawy. I w tym miejscu zlokalizowałem trzy grube klenie. Także jestem w odległości bezpiecznej do tych ryb, one na pewno mnie nie widzą. Jestem ustawiony do prądu, także spróbujemy teraz je podejść. Wykonuję pierwszy rzut. Ale miałem teraz wyjście. Jest! Jest! Ładny kleń. To duży. Jest. Czekaj, go tutaj dam. Jest, gruba klucha. Ale klucha. Wow. Szybko. Powtórzył. Dawaj ten podbierak. Kamil. Chodź. Jest koło 50 centymetrów. Kleń. Tylko muszę do niego zejść chyba, bo nie dam rady. Chodź. Siedzi. Jest. Pięknie. 50. Ale tłusty kleń. Wow. Ale grubas. Poprawił, tak jak myślałem. <coughs> Zobaczcie, jaki gruby kleń.
Na dzisiejsze wędkowanie przygotowałem sobie nieco dłuższy kij niż w poprzednim odcinku. Tam łowiliśmy na kij 2-metrowy i kij 2,43. Teraz mam model Eagle Wing 2,51 do 15 gram. Szybki, progresywny kij. Jeszcze jest folia na korku, więc robimy komisyjne rozpakowanie. Wyjechał bardzo piękny kleń, 50 cm na smużaka od Stanisława Mallka. I teraz sobie zadajcie sami pytanie, czy warto łowić klenie na smużaki w okresie letnim? Ja odpowiadam, że zdecydowanie tak. Jest to piękna metoda wędkowania w pięknych okolicznościach przyrody. Teraz Wam pokażę w kilku przebitkach z drona, na jakim dzikim odcinku łowię, bo naprawdę to jest piękny odcinek, malowniczy, piękne okoliczności przyrody, krajobraz. Także zapraszam na kilkanaście przebitek z powietrza.
<clears throat> Robi się ciemno, jest już naprawdę późno i za moment będę kończył łowienie. W ogóle to zbiera się na jakąś burzę. Mam wzrokowo tutaj namierzone jeszcze dwie ryby, ale to są chyba jazie, więc na pewno jeszcze tutaj posiedzę z 5-10 minut i będę kończył na dzisiaj. Dwa brania dzisiaj miałem. Bardzo fajnego klenia udało się złowić. Także tak jak Wam mówiłem na początku filmu, warto pochodzić nad mniejszymi rzekami. Jeśli woda jest czysta, jest możliwość taka, żeby wzrokowo namierzyć klenie, to nie pozostaje Wam nic innego, jak wybrać się nad wodę ze smużakami. Chodźcie pod prąd, wtedy będziecie mniej widoczni dla kleni, bo one ustawiają się tak jak pstrągi pyskiem do prądu. No i co? Życzę Wam samych sukcesów. Łówcie te piękne, fantastyczne ryby, bo to jest naprawdę fajny sportowy gatunek. I przede wszystkim łówcie z powtarzalnością, systematycznie, świadomie wybierajcie się na tą rybę, łowiąc na smużaki. Będziecie łowili powtarzalnie, nie z przypadku, tylko świadomie. Nastawicie się na klenie, na smużaki, na ryby wypatrzone w konkretnym miejscu. Także nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam szczęścia nad wodą. Miejcie do tego cierpliwość, bo cierpliwość jest wskazana. No i oczywiście odrobinka szczęścia w wędkarstwie, jak to w wędkarstwie bywa. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się na kolejnym filmie. Cześć!